Siemano, witam was w kolejnym filmie. Dzisiaj musimy zrzucić ta e, przyczepa. <clears throat> Tą euforia. Z jednego hektara, no troszkę, myślę, że będzie więcej, ale dobra. Niech jest to, jest to pole, tam nie jest idealne, te ziemie też tam są chyba gorsze niż u nas. Tu mam pszenica w Big Bagach zmagazynowana. Później to musimy wszystko poukładać. Jakoś to lepiej ułożyć. No ale dobra. Teraz musimy wziąć, wyjechać tą przyczepą. <coughs> Ale to raczej John Deere'em trzeba będzie. Bo samik musi wziąć tego Big Baga i wstawić go tam na zadek. Bierzemy się do roboty, bo nie ma czasu. Tam już za dziadek dmuchała wyciągnął wcześniej, ale chyba tu nie wyjada z tą przyczepą zaś. A tu wyjada, dobra. Tu wyjada. Dzisiaj koszymy u mnie ostatnie dwa hektary i dożynki będę miał. Góra. Jest to. Jedynie troszkę. Dobra, trochę problem z tym, żeby to ściepać, <clears throat> bo w tej przyczepie nie ma jeszcze kratki do zboża. Ona chyba nigdy nie woziła zboża. A jak już, to wysypowała prosto z burty. Dobra. Tu se stanymy. Opuszcza troszkę, żeby tak nie cierpiało. I musimy zapiąć Johna do tej przyczepy i ją wyciągnąć. <clears throat> No to na przód se zapniemy lepiej. Co tu? Coś mi tu wczoraj stukało. No dobra. Potem poszukam. Odpiąć. Wczoraj jeszcze już my w nocy wracali z tego, no w nocy cima było i nie zauważyłem, że nie miałem wpiętego węża i całą drogą ciągnął się pod przyczepą. <clears throat> No ale oprócz końcówki jedenaście złotych za dużych strat nie ma, to zaraz sobie wymienia. Tam kaś mam eee, inno jeszcze zapasowo choćby. No. Tak, a to naprzód. <clears throat> Naprzód, bo muszę tu się <coughs> wymieścić jakoś. Ciasno tu. No, tu jeszcze mam jednego Big Baga, tu jeszcze mam naworki już poszykowane. <clears throat> Dawaj. O. Dobra. Fajne sprężyny, muszę sobie też dorobić, bo to jest super sprawa.
To będzie za wysoko, Moni, nie? Nie. Dobra.
Na mnie. Jeszcze. Puść. Puść. Kurwa zaś.
To jedno kolano by musiało być.
Trzymaj, a na co?
Tu nie nałożę.
Musisz to obrócić. Za wysoki.
To prędzej. Też jest taki źle to będzie.
Tak mu obróć, bo to może spaść. Do drugi odwozić czy?
Styknie, żeby to był wydmuch. Styknie. Dobra, teraz musimy tu coś wykombinować, żeby tu sypać. No to trzeba przymknąć. Dobra, na razie wiadrami spróbuję. Daj mi wiaderko. Nie masz suchych.
Tam, ale czekaj, Marcin, ja sobie dwa z wezmę, a ty sobie weź z dołu, bo to mam na... To, to możesz wziąć.
Mokre jest.
Nie ma mokry.
O! Co? Kaj leci!
Na ściana tak to
To obróć!
No nie, to musiał trochę tam iść. O, może być. Marcin, no by trzeba uwiązać płotku, bo to będzie tym wiatrem wyciskał.
Po co? Ale.
Przynieś ten, ta końcówka i weź jeszcze krótko jedna. Musimy założyć ten końcowy wylot, bo tu mam troszkę niedomłócone. Ja w tamto to wydmuchuję do młacu to. Tak jakby, no bo to od siłą uderzenia wypadają te plewki jeszcze. Nie zdążyłem zrzucić całej tej przyczepy, ale wyciąłem sobie dziura w dnie. Także później, no, później już pójdzie lepiej. Teraz jademy kosić. Zostały, zamknij drzwi. Zostały no dwa hektary. No i u mnie będzie po żniwach. Wopno.